Jak wypełnić wniosek o dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze? Część A wniosku. By wypełnić elektroniczny formularz wniosku o dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze, należy zalogować się w portalu beneficjenta na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a następnie pobrać aktualną wersję formularza. Formularz nie otworzy się w przeglądarce internetowej. Aby plik działał poprawnie, należy korzystać z aktualnego programu do odczytu plików P D F. Wnioskodawca na potrzeby wypełnienia części A powinien przygotować odpowiednie dane. Do uzupełnienia potrzebne będą dane osobowe, w tym numer PESEL oraz numer konta bankowego, na które zostaną przelane środki. W prawidłowym wypełnieniu wniosku może pomóc instrukcja opisująca znaczenie kolorów podświetlających konkretne pola, która wyświetla się po kliknięciu pola z napisem Pomoc dla beneficjenta w lewym górnym rogu. Zielone pola trzeba wypełnić samodzielnie. Szary przycisk po prawej stronie pola pozwala wybrać pozycję z listy. Na czerwono podświetlają się pola z błędem. Należy wtedy skorygować wpisane wcześniej informacje. Szare pola są nieaktywne i można je wypełnić dopiero po zaznaczeniu wcześniej odpowiednich okienek. Niebieskie pola wypełniają się automatycznie na podstawie wpisanych wcześniej danych. W razie wątpliwości, jak wypełnić dane pole, można wskazać je kursorem, a wtedy w małym okienku pojawi się podpowiedź. We wniosku są także pola, przy których znajduje się niebieska ikona z literą I, po kliknięciu w którą wyświetlają się dodatkowe informacje, jak poprawnie wypełnić wniosek. Przejdźmy do uzupełniania formularza. Pola z numerami jeden, dwa, trzy wypełnia pracownik Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Pod polem numer trzy należy zaznaczyć, czy wniosek jest składany po raz pierwszy, czy jest to korekta złożonego wcześniej wniosku. Poniżej znajduje się przycisk Weryfikacja formularza, którą należy przeprowadzić po wypełnieniu całego wniosku. W pole numer cztery należy wpisać przewidywany termin zakończenia inwestycji. Inwestycja nie może trwać dłużej niż trzydzieści miesięcy od daty złożenia wniosku. Po kliknięciu na pole numer cztery z prawej strony pojawi się strzałka, która pozwala wybrać datę zakończenia inwestycji z wyświetlającego się kalendarza. Wypełniając tę pozycję warto pamiętać, że zakładany czas realizacji przedsięwzięcia może się przedłużyć. Pod numerem pięć należy zaznaczyć, czy wnioskodawca jest właścicielem czy współwłaścicielem nieruchomości.
Obok kratek znajduje się ikona I, zawierająca informację, w jakich przypadkach które pole należy zaznaczyć. Gdyby wnioskodawca był właścicielem domu, a na przykład jego żona jedynie działki, na której stoi dom, wnioskodawca powinien zaznaczyć pole właściciel. Dalsza część A wypełnianego formularza zawiera dane osobowe: imię, nazwisko i numer PESEL. Wypełnienie pola N I P nie jest obowiązkowe. W polu numer dziesięć wnioskodawca wybiera z listy właściwy dla siebie urząd skarbowy. W polach numer jedenaście oraz jedenaście A należy wpisać numer telefonu. Jeśli wnioskodawca nie posiada telefonu komórkowego lub stacjonarnego, w odpowiednie pole wstawia kreskę. W polu numer dwanaście należy wpisać adres poczty elektronicznej. Pola z numerami trzynaście do dwudziestu jeden wnioskodawca wypełnia danymi adresowymi. Jeśli w miejscowości zamieszkania nie ma nazw ulic, należy wpisać w pole numer osiemnaście kreskę. W polu numer dwadzieścia dwa znajduje się kratka, którą trzeba zaznaczyć, jeśli wnioskodawca chce, by korespondencja przychodziła na inny adres niż zamieszkania. Odblokowane pola wypełnia się analogicznie. Pole numer trzydzieści dwa to numer rachunku bankowego, na który po pozytywnym rozpatrzeniu wniosku i dopełnieniu formalności ma wpłynąć kwota dofinansowania. Należy ją bardzo uważnie wypełnić. Po podaniu prawidłowych danych i kliknięciu na okno numer trzydzieści trzy uzupełni się ono automatycznie o nazwę banku, w którym znajduje się konto. W ten sposób część A wniosku została wypełniona.